Jest taka ciekawa postać, Samuel, chyba tak się to wymawia, Bacchiocchi. Napisał jako adwentysta, skończył Gregoriański Uniwersytet Papieski w Rzymie. Wiecie, i to jest ciekawe. Nie będąc katolikiem, skończył ten uniwersytet i musiał napisać pracę doktorską. No i napisał. A wiecie o czym? Książka jest zatytułowana Od soboty do niedzieli. I książka, żeby uznana była przez znany nam dobrze w Polsce Kościół Rzymski, musi dostać tak zwany imprimatur, czyli taką specjalną pieczątkę, pod którą jak się Kościół przystawi pieczęć, to znaczy, że zgadza się z ideologią tej książki i polecał ją jako zaufaną i godną do czytania. Jak to zrozumieć, że Kościół, który przystawia pieczęć pod taką pozycją książkową, przyznaje się i zgadza do tego, że pierwszy dzień tygodnia święcony jest jako siódmy w kolejce? Jeżeli ktoś ma takie pragnienie i taką zakusę, że on chce być takim chrześcijaninem jak Jezus i jego apostołowie, i Maria, i ich wnuki, prawnuki i tak dalej, i chciałby taki kościół znaleźć, to pytanie, gdzie on ma pójść? Do którego z tych 4000 kościołów? Ja znalazłem odpowiedź dla siebie na to pytanie. A